Witaj w medytacji afirmacyjnej na temat odpuszczania przeszłości i przyjęcia nowej teraźniejszości. Znajdź ciche i spokojne miejsce do siedzenia lub leżenia. Zamknij oczy i zacznij głęboko oddychać, skupiając się na każdym oddechu. Pozwól swoim myślom uspokoić się, a umysłowi wyciszyć. Teraz skup się na obecnej chwili. Zauważ, że to właśnie teraz jesteś tutaj, a przeszłość jest tylko wspomnieniem. Skoncentruj się na odczuciu swojego ciała i oddechu w teraźniejszości. Zacznij afirmować. Odpuszczam przeszłość. Wypowiedz to zdanie kilka razy w swoim umyśle lub na głos. Poczuj, jak każde słowo jest powiązane z twoją intencją odpuszczania przeszłości. Jestem teraz wolny od obciążeń przeszłości. Wizualizuj, jak każde słowo tego zdania przynosi ulgę i uwalnia cię od przeszłych trudności i zmartwień. Akceptuję teraźniejszość ze spokojem. Przyjmij teraźniejszość z otwartym sercem. Wyobraź sobie, że jesteś otoczony spokojem i akceptacją.
Jestem twórczym mistrzem mojego życia. Zrozum, że masz moc wpływania na swoją teraźniejszość. Możesz kształtować swoje wybory i decydować, jak chcesz ją przeżywać. Każdy dzień jest nową możliwością. Wizualizuj każdy nowy dzień jako otwartą księgę pełnych nowych możliwości i doświadczeń. Poczuj ekscytację związaną z odkrywaniem, co przyniesie przyszłość. Cenię teraźniejszość za to, czym jestem dzisiaj. Skup się na swoich osiągnięciach, cechach i doświadczeniach, które sprawiają, że jesteś wyjątkowy. Poczuj wdzięczność za to, kim jesteś dzisiaj. Miłość do siebie i akceptacja są fundamentem mojego bytu. Wizualizuj, jak miłość i akceptacja wypełniają całe twoje istnienie. Czuj, że jesteś wystarczający. Dokładnie tak, jak jesteś. Z każdym oddechem jestem bliżej harmonii z teraźniejszością. Skoncentruj się na oddechu i wyobraź sobie, że każdy oddech przyciąga cię coraz bliżej harmonii z teraźniejszym momentem.
Pozostań w tym stanie spokoju i akceptacji przez kilka chwil, oddychając głęboko i kompletując te afirmacje. Kiedy poczujesz, że jesteś gotowy, powoli wróć do teraźniejszego momentu. Otwórz oczy i rozciągnij ciało. Oddychaj głęboko. Dziękuję. Namaste.